Witajcie w kolejnym odcinku z kariery menadżera w FIFA 22. Zaczynamy go dokładnie w tym miejscu, w którym skończyliśmy ostatni odcinek, czyli zaraz po podpisaniu kontraktu z Leo Messim. No słuchajcie, ja wciąż szczerze mówiąc nie do końca dowierzam w to, co się wydarzyło. Udało nam się podpisać kontrakt z Messim na pensję 90 tysięcy euro tygodniowo, więc nagięliśmy tutaj nasze zasady, jeśli chodzi o sufit płacowy, ale tak jak mówiłem, dla Messiego i Ronaldo, dla tych dwóch zawodników zrobię wyjątek i po prostu przekroczę ten nasz sufit płacowy, dla nich jest to dozwolone. Oczywiście po sezonie spędzonym w naszym zespole będzie się musiał dostosować do pensji pozostałych zawodników, ale na pierwszy sezon gry jestem w stanie dać mu tą pensję wyższą od pozostałych zawodników. Więc słuchajcie, no pierwszy z dwóch głównych celów transferowych na całą tą karierę tak naprawdę został już załatwiony w tym momencie. Messi będzie dla nas grał od przyszłego sezonu. Tak samo Thiago Silva jest już podpisany, o tym już wiecie. On również dołączy w przyszłym sezonie, ale słuchajcie, zanim rozpocząłem nagrywanie tego odcinka, to przejrzałem sobie wszystkich zawodników na tej naszej liście życzeń, którą tutaj mamy i sprawdziłem, z kim jeszcze ewentualnie moglibyśmy podpisać kontrakt i ściągnąć go po sezonie za darmo. I jak się okazuje, jest tych zawodników całkiem sporo. Ja tutaj sobie zapisałem tych, którzy najbardziej by mnie interesowali. I lecimy dalej i już wam mówię, kto jest do podpisania. Do podpisania jest m.in. Payet. Tylko zastanawiam się, czy to jest piłkarz, którego byśmy chcieli, bo tak, to jest środkowy pomocnik ofensywny. My środkowych pomocników ofensywnych w naszym zespole w ogóle nie używamy na ten moment, więc zastanawiam się, czy to jest transfer sensowny. Mógłby też teoretycznie Payet grać na lewym skrzydle, tylko że on jest już trochę za wolny jak na skrzydło. No a skrzydła i atak mamy już w tym momencie zapewnione na bardzo wysokim poziomie na przyszły sezon, więc po prostu zastanawiam się, czy ten transfer ma jakikolwiek sens. Mamy tutaj też paru innych wolnych zawodników. Między innymi wolnym zawodnikiem będzie od przyszłego sezonu Suarez. Mu się również kończy kontrakt z Atletico. No i słuchajcie, no to by było bardzo ciekawe wzmocnienie, przede wszystkim marketingowo, bo to jest wielkie nazwisko. Tylko też powstaje tutaj pytanie, czy my potrzebujemy tego zawodnika. Mamy na ataku Pepiego, na prawym skrzydle będziemy mieć Messiego, na lewym skrzydle będziemy mieć Azevedo, naszego juniora, którego ściągniemy prawdopodobnie w trakcie tego sezonu z wypożyczenia. No i tak się zastanawiam, jeden napastnik jako zmiennik Pepiego w sumie by się przydał. Więc myślę, że Luis Suarez to jest całkiem fajna opcja do podpisania, zwłaszcza że jego tygodniówka w tym momencie nie jest jakaś wysoka i myślę, że tutaj moglibyśmy wynegocjować fajne warunki. Ale zobaczmy, kto jeszcze tutaj jest. Cuadrado to jest też piłkarz, którego bardzo byśmy chcieli podpisać. Niestety tutaj jest duża tygodniówka, ale to jest piłkarz, który bardzo by się nam przydał jako zmiennik dla Roberta Gumnego.
No i tak naprawdę tylko jako zmiennik dla Roberta Gumnego. Tutaj chyba żadnej innej roli byśmy mu nie dali. Jeśli chodzi jeszcze o wolnych zawodników w przyszłości, no to tak, możemy podpisać też kontrakt z Bale'em. To jest fajna opcja o tyle, że on ma 33 lata, więc jest tak naprawdę najmłodszy z tych tutaj, z większości zawodników, których tutaj mamy na tej liście życzeń, jeśli chodzi o tych doświadczonych piłkarzy. No tylko, że to nie jest zbyt wysoka ocena ogólna i wciąż bardzo wysoka pensja i prawdopodobnie nie chciałby z niej schodzić jakoś bardzo mocno. Więc od razu mówię, to by się prawdopodobnie nie udało. Natomiast kończy się kontrakt również Boatengowi, którego już dwukrotnie próbowaliśmy sprowadzać do naszego zespołu. Nie udawało się to. 33 lata, 80 ocena ogólna. To jest naprawdę świetna opcja, tylko pytanie, czy my potrzebujemy środkowego obrońcy. Zwłaszcza, że sprowadzamy przecież Thiago Silvę, a mamy też młodych środkowych obrońców, którzy w przyszłym sezonie będą już na znacznie wyższym poziomie. Więc tutaj jeszcze się zastanowimy. Wolny jest również Sanchez, ale to jest opcja, z której byśmy skorzystali, gdyby nie Luis Suarez. A uważam, że opcja z Luisem Suarezem jest znacznie lepsza, ponieważ jest on po prostu w tym momencie lepszym piłkarzem. Jest to też według mnie większe nazwisko, zdecydowanie. No i ma praktycznie połowę tej tygodniówki, którą Sanchez, więc będzie to dużo, dużo lepsza opcja. I to są już wszyscy tak naprawdę zawodnicy do podpisania, sensowni, których tutaj mamy. No i zastanawiam się, po kogo iść w pierwszej kolejności i myślę, że pójdziemy sobie po Cuadrado, bo to jest piłkarz, który naprawdę nam się przyda w przyszłym sezonie, choć wiem, że ta jego ocena pewnie spadnie jeszcze do 78, 7, ale to i tak będzie spore wzmocnienie. Ja bym chciał jeszcze zerknąć tylko na to, na ile on jest szybki. Już patrzymy tutaj, jest bardzo szybki mimo już dosyć zaawansowanego wieku. Więc to jest piłkarz, który nam się przyda. Porozmawiajmy z Cuadrado. Tylko że on dosyć dużo zarabia i pytanie, czy będzie w stanie zejść z pensją na nasze warunki, czyli na 40 tysięcy. To może być trudne. Ważny piłkarz, on pewnie będzie chciał być kluczowy. Okej, zgadzam się na to. Dalej. Myślę, że spokojnie możemy go podpisać na 2 lata i on się na to zgadza, więc bardzo fajnie. Nie chcę klauzuli, więc kolejna fajna opcja. Tylko teraz pytanie, ile on by chciał zarabiać. My mamy zaproponować jakąś pensję, więc myślę, że od razu zaproponujemy mu te 40 tysięcy. Chociaż wiecie co, my podpisujemy już tych piłkarzy na przyszły sezon, a w przyszłym sezonie przecież ja znowu będę chciał zwiększyć ten sufit płacowy o 10 tysięcy, czyli do 50 tysięcy. Tak więc mamy tutaj spore pole manewru, bo myślę, że możemy mu te 50 tysięcy ostatecznie dać, zważywszy na to, że podpisujemy go dopiero na przyszły sezon tak naprawdę. No tutaj trzeba dać naprawdę fajną ofertę, 350 tysięcy. No i co? Dobra, spróbujmy, złóżmy taką ofertę, zobaczymy, co on powie. On chce zarabiać znacznie więcej, więc tutaj może być ciężko. Tą premię od razu usunę, bo to i tak prędzej czy później samo się usunie. Więc zróbmy tak. 45 tysięcy na ten moment, a tutaj aż pół miliona bonusu za podpis.
Składamy taką propozycję. On chce aż 68 tysięcy zarabiać. Uważam, że jego umiejętności, zwłaszcza te, które będzie przedstawiał w przyszłym sezonie, które będą już na pewno słabsze niż teraz, no to nie są umiejętności na tak wysoką pensję, tylko że on właśnie jest w Premier League, jest w Manchesterze United, więc nic dziwnego, że chce zarabiać spore pieniądze. 50 tysięcy ja jestem w stanie mu zaproponować, tutaj też troszeczkę pójść w górę, ale większego bonusu niż 750 tysięcy raczej mu nie zaproponuję. Więc tutaj po raz kolejny schodzimy na 50. No coś czuję, że będzie się ciężko tutaj dogadać. Prawdopodobnie z Cuadrado się nie dogadamy. Okej, oni potrzebują czasu, żeby to przemyśleć, choć nie sądzę, żeby z tych negocjacji coś było. Tak naprawdę spodziewałem się, że on trochę bardziej będzie chciał zejść z tej pensji, patrząc na jego wiek i umiejętności w tym momencie. No ale w takim razie, skoro to wygląda w ten sposób, to lecimy po Luisa Suareza i tutaj myślę, że to będzie dużo prostsze, wbrew pozorom, bo ta jego pensja naprawdę jest już dosyć niska w tym momencie, zaskakująco niska. No kluczowy piłkarz, raczej nie ma innej opcji. On by chciał kontrakt na rok, ja proponuję na 2 lata, on się zgadza, więc świetnie. Nie chcą klauzuli, my to akceptujemy. I czy wy to widzicie? On naprawdę jest gotowy zejść na bardzo niewielkie pieniądze. Więc tak, zostawmy te 32 tysiące na razie tutaj i 250 bonusu. Zobaczymy, co powie. Jeśli się na to zgodzi, ok, chcę troszeczkę więcej, ale to oczywiście nie ma problemu. Ale negocjujmy. 35 tysięcy i tutaj 275 bonusu. Myślę, że oni się na to zgodzą. Składamy taką ofertę i oni się na to zgadzają, więc słuchajcie. Mamy podpisanego Luisa Suareza. Robimy kolejny potężny transfer. I w tym momencie zobaczcie, ta trójka, Luis Suarez, Thiago Silva i Leo Messi, trójka z Ameryki Południowej, zawita w naszym zespole już w przyszłym sezonie, więc to będzie naprawdę wyjątkowo ciekawy sezon, jeśli chodzi o piłkarzy, którymi będziemy dysponować. No i teraz pytanie, czy chcemy jeszcze kogoś sprowadzić z tych, wiecie, z tych piłkarzy, o których już wcześniej mówiłem. Patrzę jeszcze tutaj na tych bramkarzy, ale oni nie są do wyjęcia na ten moment. Więc myślę, że na razie przejdziemy sobie dalej, zagramy sobie to spotkanie z New England Revolution. Oczywiście tutaj w zespole troszeczkę musimy wprowadzić zmian, bo są zmęczeni zawodnicy. Damy szansę Fabregasowi, który dosyć dawno w sumie nie grał. Tutaj może niech zagra Gregory, tylko go musimy mu zmienić pozycję. Zamieńmy ich tutaj. I Sosę damy trochę niżej, ale niech zagra na środkowym pomocniku. Ok, niech tak to tym razem wygląda. Jeśli chodzi o obronę, damy szansę tutaj Quinterosowi, który zagra sobie za Albiola.
I czy jeszcze chcemy jakieś zmiany wprowadzać? Możemy jeszcze za Jedlina wprowadzić Gibbsa. Ok, trochę zmian tutaj w składzie robimy. Tak, to by było na tyle. No i przechodzimy do tego spotkania. Zobaczymy, jak nam pójdzie. I w tym spotkaniu wygrywamy 2-0. I Guain i Pizarro strzelają dla nas bramki, więc kolejne zwycięstwo w tym sezonie. Bardzo dobry wynik. Zobaczmy, jak to przedstawia się w tym momencie w tabeli. Jesteśmy wciąż na miejscu drugim, ale powoli zbliżamy się do Orlando City, z którym za chwilę będziemy mieć spotkanie. Więc to będzie bardzo ważny mecz. Przychodzi do nas Cuadrado z kontrofertą, która jest na bardzo podobnym poziomie, o ile nie jest identyczna jak ta, o której rozmawialiśmy wcześniej. No ja na pewno nie dam mu takich pieniędzy, ale jestem w stanie ten bonus podciągnąć naprawdę wysoko. 700 tysięcy bonusu, 50 tysięcy pensji. No i tyle. Zobaczymy, co powie. I on wciąż się upiera przy 68 tysiącach. No to jest chyba nie do zrobienia, żeby on tutaj zgodził się po prostu na ten większy bonus w zamian za mniejszą pensję. 750 tysięcy, no to jest prawdopodobnie nasze ostatnie słowo. I to ostatnie słowo możemy co najwyżej powtórzyć jeszcze raz. Może sobie to przemyślą i stwierdzą, że to jest całkiem dobra opcja ostatecznie. Ale no więcej nie dam, nie ma opcji. Jeśli się teraz nie zgodzą, ale oni się zgadzają, więc wow, jestem w szoku, że to się jednak na tych warunkach udało. Słuchajcie, no powtórzyliśmy tą propozycję. No i Cuadrado będzie również naszym piłkarzem od przyszłego sezonu. No nie spodziewałem się tego. Już byłem pewny, że te negocjacje skończą się porażką. Tymczasem mamy podpisanego już czwartego zawodnika na przyszły sezon. No wygląda to świetnie i myślę, że chyba na tym już poprzestaniemy, bo to są już naprawdę duże wzmocnienia na przyszły sezon. Ewentualnie możemy pomyśleć o jakimś wzmocnieniu jeszcze na ten sezon. Oczywiście chcielibyśmy tutaj sprowadzić jakiegoś młodego lewego obrońcę, jeśli już myślimy o jakimś wzmocnieniu na ten sezon. Więc zerknijmy sobie na wytyczne i mamy tutaj paru lewych obrońców znalezionych. Już niektórzy z nich są skautowani. Jeszcze troszeczkę czasu to zajmie, zanim się dowiemy. Tego Johna Tolkiena poznamy już za jeden dzień. Będziemy wiedzieli, czy jest sens po niego iść. Możemy w sumie sprawdzić tego Lopeza. I okej. Zobaczmy jeszcze, czy tutaj wciąż nikogo nie ma. Okej. Więc po prostu przechodzimy sobie dalej i czeka nas już za chwilę spotkanie z Orlando City na wyjeździe, więc to nie będzie łatwy mecz. Mamy tutaj końcowy raport na temat tego Tolkiena i on no niestety nie wygląda tak dobrze, jakbym tego chciał. Dodajmy go do listy życzeń, ale no raczej nie, raczej to nie jest opcja, która by nas interesowała, ale teraz skupiamy się już na tym spotkaniu z Orlando City.
No i pytanie, czy chcemy jakiekolwiek zmiany w tym zespole wprowadzać. Mi się wydaje, że ten zespół wygląda bardzo dobrze, jest wypoczęty, więc z Orlando City tym składem wygrywamy. Dwie bramki Pepiego, fantastycznie, oni jeszcze z czerwoną kartką. To był kolejny bardzo udany mecz w wykonaniu naszego zespołu. I jak wygląda w tym momencie sytuacja w tabeli? To już są tylko 4 punkty straty do Orlando City i jeden zaległy mecz. To warto też zauważyć. Gregore jest zadowolony, że dostał kilka okazji do gry. Okej, to cieszy. No i co? Chyba przechodzimy dalej. Po prostu czekamy na te kolejne raporty odnośnie lewych obrońców obiecujących. Zobaczmy, jak ten Vita wygląda. No niestety wygląda jeszcze słabiej, więc go nawet nie będę dodawał do listy życzeń, bo to po prostu bez sensu, po niego i tak z pewnością nie sięgniemy. Zobaczmy, czy ktoś tam może doszedł do tych obiecujących lewych obrońców. Czy mamy tutaj kogoś nowego? Jest ten Bueno, który gra w Wolverhampton. To jest cofnięty lewy skrzydłowy, ale okej. Prześledźmy go sobie, choć nie sądzę, że to będzie jakiś wysoki poziom, ale możemy go sprawdzić. Powiem wam tak, skoro tutaj nie jesteśmy w stanie nikogo znaleźć, to sobie usuniemy tą wytyczną i dodamy troszkę inną. Tylko najpierw muszę zobaczyć tutaj, od 16 do 22 lat tutaj mamy zawodników. To w takim razie, jeśli chodzi o tą wytyczną, to sobie zrobimy w ten sposób. Lewy obrońca, również obiecujący, tylko po prostu tutaj tą kategorię wiekową sobie wzniesiemy trochę wyżej. To też mają być młodzi zawodnicy, ale troszkę starsi niż ci w tej kategorii. Zobaczymy, kogo nam tam znajdą nasi skauci. Może tam pojawi się jakiś naprawdę ciekawy, dobry zawodnik. Tymczasem gramy z Columbus Crew. I tutaj, czy chcemy dokonać jakichś zmian? Zastanówmy się chwilę. Wydaje mi się, że raczej nie. Wychodzimy znowu tym składem, który pokonał Orlando City, lidera naszej konferencji, i w tym meczu wygrywamy po raz kolejny, tym razem 2-1. Pizarro i Mota strzelają dla nas bramki. No naprawdę forma naszego zespołu jest wyśmienita w ostatnim czasie. Zobaczmy, jak to wygląda w tabeli. To już jest tylko punkt straty do Orlando City. I słuchajcie, gdyby udało nam się wygrać konferencję, to byłaby świetna sprawa, ponieważ zerknijmy sobie tutaj na oczekiwania zarządu i mamy tutaj dotarcie do ćwierćfinału rundy playoff. Jeżeli wygramy konferencję, to my automatycznie do tego ćwierćfinału dołączamy. Zespoły od drugiego do siódmego miejsca grają jeszcze rundę wstępną przed ćwierćfinałem, więc jeżeli nie wygramy naszej konferencji, to będziemy też w tej rundzie wstępnej, ale jeśli ją wygramy, to od razu ten cel od zarządu zostaje spełniony. No i tak by było najlepiej, gdyby się udało w ten sposób to zrobić. Zobaczymy, czy się to uda. Za chwilę gramy z Toronto, ale zerknijmy sobie tutaj na wiadomości, bo mamy dwa raporty o juniorach. To są ostatnie raporty tych scoutów. I zobaczmy, czy jest tutaj ktoś ciekawy.
No ten Joey wygląda całkiem przyzwoicie. Ok, podpiszmy z nim kontrakt, resztę odrzucamy. Mamy tutaj jeszcze ostatni raport na temat polskich piłkarzy. Zobaczmy, czy tutaj jest jeszcze ktoś ciekawy. No tutaj jest fajny potencjał, to podpiszmy go. Tutaj nie. Tutaj również nie, tutaj też i prawdopodobnie już tak zostanie. Ok, czyli też jednego Polaka tutaj udało nam się podpisać. Zobaczmy, jak ci zawodnicy wyglądają w szkółce juniorów. Naprawdę dużo tutaj zawodników mamy i za chwilę myślę, że będzie trzeba część z nich zwolnić, bo już za dużo ich się tutaj porobiło. Czy ten Górski rzeczywiście jest lewym pomocnikiem? No wydaje się, że może być lewym pomocnikiem. Okej, niech tak zostanie i dajmy mu to. Mamy również tutaj... Tak, jeszcze na zrównoważonym jest ten Joey. Czy on rzeczywiście jest prawym pomocnikiem? Zobaczmy, jak to wygląda w jego wypadku. Wydaje się, że tak. Tutaj też jest chyba ta pozycja dobrze dobrana. Okej, on może niech idzie w to. Dobra, więc tak to wygląda i przejrzyjmy sobie od razu tych juniorów, czy przypadkiem nie chcemy kogoś zwolnić. No tutaj ten potencjał wygląda dosyć słabo, więc go zwalniamy. Jeśli chodzi o tego piłkarza, no to bardzo słabo wygląda ten potencjał, ale fajna jest ocena na początku. Więc przeniesiemy go do drużyny i wystawimy od razu na listę transferową, żeby trochę chociaż na nim zarobić. Tutaj są fajne potencjały. To jest nowy nasz zawodnik. No i ten Adams. Zastanawiam się, czy no jest sens go tutaj trzymać. Powiem wam, że chyba nie za bardzo, więc go zwalniamy. Tutaj wygląda fajnie całkiem potencjał, choć ocena początkowa jest słaba, ale Nowakowskiego przeniesiemy do drużyny i damy do wypożyczeń. Mróz ma 15 lat, więc i tak, no niech jeszcze tutaj zostanie. Williams. No tutaj to wygląda bardzo słabo. Nie, no też go zwolnimy, bo to naprawdę nie wygląda dobrze. No i Jabłoński wygląda świetnie i ocena początkowa. On tutaj jeszcze zmienia pozycję, więc okej, poczekamy i zobaczymy, co będzie dalej z nim. No niestety miałem znowu jakieś problemy z nagrywaniem ekranu. Przez jakiś czas nie nagrywało mi ekranu. Nie wiem, w jakim momencie dokładnie mi to ucięło i jak to zmontuję, ale jakoś postaram się to zrobić. W każdym razie przeglądaliśmy sobie tutaj tych zawodników młodych, którzy są na wypożyczeniu. No i mówiłem o tym, że Azevedo będziemy chcieli odwołać z wypożyczenia pod koniec tego sezonu, jeszcze jak będziemy mieć kilka spotkań normalnie ligowych w konferencji, żeby wiecie, wdrożył się w ten zespół, a potem był bardzo dużym wzmocnieniem na mecze fazy playoff. Więc na razie on tu jeszcze zostaje, ale będziemy go potrzebować na pewno pod koniec tego sezonu i go sprowadzimy. Tutaj ten Navarrete też całkiem przyzwoicie się rozwija u naszego rywala New York City. No i jest ten González Pires, który jest tutaj na wypożyczeniu w River Plate, odkąd tylko ta kariera się zaczęła.
Ok, więc to mamy tutaj wszystko ogarnięte. No i gramy teraz w spotkaniu z Toronto. Myślę, że tutaj też żadnych zmian nie będziemy wprowadzać, po prostu wychodzimy na to spotkanie i z Toronto remisujemy tym razem, mimo ogromnej przewagi w statystykach, ale dobrze, że przynajmniej wpadł jeden punkt, bo i tak naprawdę gramy ostatnio świetnie. Górski jest zadowolony, że dołączył do drużyny. Okej. Więc lecimy dalej. Mamy ofertę wypożyczenia za Stepienia, więc oczywiście chętnie go wypożyczymy, tylko że ma być to wypożyczenie bez opcji wykupu. Ok, lecimy dalej. I przed nami spotkanie z Filadelfią. Mamy końcowy raport na temat jednego z zawodników tutaj. No i niestety ten zawodnik też wygląda bardzo słabo, więc nie jesteśmy nim zainteresowani. Zerknijmy sobie tutaj, czy już w tych nowych wytycznych nam się ktoś pojawił. Niestety wciąż tutaj nie ma nikogo, ale chyba mamy tutaj jakichś nowych zawodników. Jest ten Andre Reynolds Ill, prawdopodobnie. Ale on wygląda dosyć słabo, więc myślę, że nie będziemy tutaj za bardzo się skupiać na nim. No ten też nie wygląda za ciekawie zawodnik. Okej, więc chyba raczej nikogo ciekawego tutaj nie ma. Więc przechodzimy sobie do spotkania z Filadelfią, która jest na trzecim miejscu w swojej konferencji. Nasz zespół jest w tym momencie mocno zmęczony, więc tutaj parę zmian byśmy wprowadzili. Damy szansę Higuainowi, który dawno nie grał. Ostatnio gra głównie Pepi, więc tutaj sobie jednorazowo pozwolimy na taką zmianę. Zagra sobie Fabregas. Za Albiola zagra również Quinteros i myślę, że to by było na tyle. Przechodzimy do tego spotkania i z Filadelfią po raz kolejny remisujemy. No troszeczkę nam ten zespół zaczął słabiej grać w ostatnich spotkaniach, ale to wciąż jest bardzo wysoki poziom. No dobrze, zobaczmy, czy jeszcze jakieś mamy spotkanie do rozegrania w sierpniu. Nie, w sierpniu już... A tak, jednak jeszcze mamy z New England Revolution. To myślę, że jeszcze sobie do tego spotkania przesymulujemy. To spotkanie rozegramy, natomiast ostatnie kilka dni i ostatnie godziny okienka transferowego zrobimy sobie już w następnym odcinku. Mamy tego Lopeza, który wygląda naprawdę fajnie, tylko że on gra w Tottenhamie. No i pytanie, czy my chcemy sprowadzać zawodnika do Stanów Zjednoczonych z tak wielkiego klubu jak Tottenham. No musimy się jeszcze nad tym zastanowić, być może zrobimy to dopiero w kolejnym odcinku, jeżeli już. Tutaj wypożyczenie na 2 lata udało się wynegocjować. Dla mnie to jest całkiem fajna opcja, więc go wypuszczamy tam na 2 lata. Lecimy dalej.
No niestety jednak Stepień nie zostanie wypożyczony. Prawdopodobnie nie chciał dołączyć do tego klubu. Okej, jego wybór. Tutaj widzimy, skład jest wypoczęty, więc przechodzimy od razu do tego spotkania. I tym razem wygrywamy. Jedyną bramkę strzelił Pepi już w drugiej minucie. No i 1-0, jak najbardziej zadowalający wynik. Zobaczmy jeszcze, jak to się prezentuje w tabeli w tym momencie. Zaledwie jeden punkt straty do Orlando City, więc tutaj naprawdę będzie się bardzo ciekawie działo w tej tabeli. Gregory znowu mówi, że chce grać częściej, okej. Dobra, więc słuchajcie, zostało nam dosłownie kilka dni i później te ostatnie godziny okienka transferowego, letniego. Chciałbym jeszcze jakichś wzmocnień dokonać, ale jakie to będą wzmocnienia i czy uda się kogoś porządnego jeszcze tutaj do naszego zespołu sprowadzić, to dowiecie się w kolejnym odcinku. Za dzisiejszy bardzo Wam dziękuję, no i do usłyszenia następnym razem.